Temat lekcji: zakręt za zakrętem. Dzisiaj stworzymy sobie skrypt w Scratchu, który wykorzystuje rekurencję. Wykorzystuje tą samą funkcję, tylko z inną wartością. Przejdziemy może od razu do tego, co mamy zrobić. Mamy zrobić coś takiego. Ja już mam gotowe. Na spację jak nacisnę, wykonuje się kwadraty coraz to większe, o 5 większe. Definiuję wielość pi. To jest warunek, jeżeli dotknie krawędzi, żeby się zakończył program. Przesuwam o bok i kąt i następnie znowu wywołuję tą samą funkcję wielość pi, tylko że z bokiem o 5 większym. Jakby na przykład wziął sobie, że kąt się będzie zmieniał, a nie bok. Na przykład będzie kąt większy o 1 za każdym razem. Tylko wtedy muszę zwiększyć długość boku, bo nic nie będzie widać. I wtedy rysuje nam się coś takiego wiele razy. To się nam nigdy nie skończy, bo cały czas się będzie... A jedna się skończyła. Super. A jakbyśmy wzięli, że kąt minus 1 na przykład. Kąt minus 1. I jak dojdzie do ściany, mamy koniec. My mamy zrobić tak, żeby było efekt końcowy taki ma być nasz na piątkę. Tylko bok od 60, czyli widzimy, a żeby było ładniej, to od piątki weźmiemy. Dobra, to jest na piątkę. A jeszcze od początku do końca może to zrobię. Dla osób, które nie wiedzą. Na szóstkę trzeba zmodyfikować. Dodatkowo jeszcze dodać parametr skok i żeby o ten skok się ta procedura, funkcja wykonywała. Robimy wszystko od początku. Dla osób, które nie wiedzą, jak zacząć. Tylko jeszcze raz Scratch uruchomię od zera, żeby było. Dobra. Na samym początku mamy definicja bloku wielość pi. Wielość pi. Ta funkcja ma dwa parametry, bok i kąt. Bok i kąt.
Dobrze. Następnie mamy, jeżeli dotyka krawędzi, zatrzymujemy ten skrypt. Jeżeli czujniki dotyka zamiast wskaźnik myszy, krawędź, zatrzymaj ten skrypt. Kontroli, kontroli, zatrzymaj ten skrypt. Później mamy przesuń o bok, bok bierzemy stąd, obróć o kąt. I wywołujemy następną wielost pi z parametrem większym, czyli plus 5 w tym momencie. Dobrze, czyli bierzemy moje bloki, wielost pi, bierzemy dodawanie, bok, plus 5, kąt. I teraz jeszcze musimy to wywołać na klawisz spacja. Zdarzenia. Kiedy klawisz spacja naciśnięty, idź do 0, 0, ustaw kierunek na 90. I teraz mamy wyczyść wszystko i pisaka nie mamy, musimy dodać, czyli plusik tutaj, pióro, wyczyść wszystko, przyłóż pisak, wywołujemy wielost pi. Bierzemy kąt 90, czyli tak jak kwadrat ma prostokąt, kąt prosty. Piątka, długość boku będzie na początku 5, się będzie zwiększała w każdym kolejnym kroku o 5. Na koniec jest podnieść pisak, czy to nie jest aż tak potrzebne. Spację naciskamy, patrzymy. Duszek dotknął, jeżeli chcemy, żeby trochę więcej narysował, rozmiar duszka zmieniamy na jakiś malutki, żeby był 5 na przykład. Jeszcze raz spację naciskamy, wtedy nam się więcej razy narysuje. Jak mówiłem, to jest na ocenę 5. Na szóstkę jest zadanie zmodyfikować delikatnie. Tyle ode mnie.